Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy wtorek, 12 kwietnia. Sprawdzimy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Wtorek, 12 kwietnia dla wszystkich znaków zodiaku. Wtorek, 12 kwietnia. Jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku? Wtorek. Najpierw oczywiście zaczynamy od osób spod znaku barana. No tutaj karta pokazuje, że prawdopodobnie mieliście ciężką noc, czujecie się niewyspani, a być może macie w głowie dużo negatywnych myśli. Karta też może ogólnie tutaj wskazywać na sytuacje mówiące o takim wzmożonym kontakcie drogą zdalną. Jeżeli chodzi o osobę spod znaku byka, no tutaj niestety karta drzewa życia pokazuje, że będą blokady z każdej strony. Tak więc dziś lepiej niczego nowego nie rozpoczynać. Postarajcie się spędzić ten dzień jak najbardziej właśnie tak na luzie. Osoby spod znaku bliźniąt, dziś macie szansę wejść w zupełnie coś nowego. Jest to dobry dzień, żeby zaczynać nowe projekty, żeby wykonywać takie pierwsze działania. Karta giermka buław może również symbolizować kontakt z osobą taką sprytną, taką zaradną, osobą, która potrafi dużo zrobić, wszystko ogarnąć. Jeżeli chodzi o raki, no tutaj karta pokazuje kwestie powiązane z waszym życiem zawodowym. Jest to bardzo dobry dzień dla osób szukających pracy. Dziś możecie właśnie bardziej skupić się na pracy. Osoby, które nawet na przykład nie pracują na co dzień, to dziś ewidentnie będziecie mieli co do roboty. Osoby spod znaku lwa, no tutaj karta rycerza buław może symbolizować różnego rodzaju wyjazdy, przemieszczanie się, takie życie w biegu. Dziś też mogą być takie sytuacje, w których najpierw robicie, a później myślicie. Też karta może symbolizować różnego rodzaju flirty i romanse. Osoby spod znaku panny w dniu dzisiejszym powinny nastawić się na różnego rodzaju opóźnienia. Jeżeli się gdzieś wybieracie, to też miejcie na uwadze to, że wasz środek transportu może się troszeczkę opóźnić. Karta ogólnie mówi o tym, żeby dziś wykazać się cierpliwością. Jeżeli coś zaczynacie robić, jeżeli w pewien sposób zaczynacie pracować i spodziewacie się szybkich efektów swojej pracy, no to tutaj niestety nie tędy droga. Osoby spod znaku wagi, w dniu dzisiejszym dzień możecie spędzić bardzo miło, bardzo sympatycznie. Jeżeli jesteście osobami samotnymi, to tutaj w dniu dzisiejszym może krążyć jakiś adorator, z tym, że ta osoba jest kimś takim bardzo kochliwym. Tak szybko jak się zakochuje, równie szybko może się odkochać. Jeżeli chodzi o skorpiony, no tutaj natomiast karta dwójki kielichów wskazuje, że dziś możecie się w kimś zakochać wzajemnością.
Karta mówi o bardzo miłych spotkaniach, o kwestiach, o momentach, w których możecie się z kimś pogodzić. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to też jak najbardziej zakładajcie konta na różnego rodzaju portalach randkowych, wychodźcie do ludzi, umawiajcie się na różnego rodzaju randki w ciemno. Jeżeli chodzi o strzelce, no to macie kartę główca, tak więc dziś spodziewajcie się informacji na temat dziecka, dzieci. Jest to dobry dzień dla osób starających się o dziecko. Karta ogólnie pokazuje, że dziś możecie iść zupełnie Wam nieznaną drogą. Możecie podążać w zupełnie nowym kierunku. Karta również wskazuje na sytuacje, w których na przykład adoptujecie zwierzę. Jako taka karta ostrzegająca, to tutaj jest taka podpowiedź, żeby w dniu dzisiejszym nie wykazywać się taką dziecięcą naiwnością. Jeżeli chodzi o koziorożce, to dziś możecie mieć kontakt z wymiarem sprawiedliwości. Karta ogólnie wskazuje na kwestię rozliczania się. Możecie się na przykład z kimś pokłócić, mogą dziś dojść do już centralnego rozwiązania kwestie rozwodowe. Tutaj też karta pokazuje, żeby akurat w dniu dzisiejszym przestrzegać prawa. Jeżeli chodzi o wodniki, no tutaj niestety macie kartę siódemki kielichów, tak więc dziś radziłabym nie patrzeć na świat przez różowe okulary. Coś możecie błędnie odebrać, coś może Wam się tylko wydawać. Ktoś może Wam tutaj snuć jakieś iluzje, ktoś może coś Wam obiecać, lecz to niestety nie będzie miało pokrycia w rzeczywistości. I jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb, no tutaj macie kartę czwórki buław, tak więc dziś jak najbardziej wchodźcie w nowe projekty, z tego względu, że dziś będziecie mieli niebywałe szczęście, jeżeli chodzi o to, że drzwi, które mogły być wcześniej zamknięte, dziś będą otwarte. Karta ogólnie wskazuje też na takie sytuacje, w których warto dziś budować stałe związki, rozpocząć budowę domu, wchodzić właśnie w różnego rodzaju takie spółki, jakieś kwestie takie wiążące, bo to jest właśnie bardzo dobry dzień, żeby podążać akurat w tym kierunku. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Wszystkim życzę udanego wtorku i zapraszam Was na jutro. Pa, pa!